Cześć wszystkim, z tej strony Klara i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Długo mnie nie było, wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że zniknęłam tak naprawdę bez żadnego znaku, natomiast pozwólcie, że przyczynę mojej nieobecności zostawię dla siebie, nie jest to rzecz, o której chciałabym rozmawiać. Natomiast w dzisiejszym filmie chciałabym Wam pokazać mój i Charlie ostatni trening skokowy przed zawodami, ponieważ zapisałam nas na zawody w przyszły weekend. No i tak akurat wypadło, że dzisiaj jest ostatni trening skokowy, dlatego stwierdziłam, że Was na niego zabiorę po prostu. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Przed chwilą zaserwowałam Wam taki totalny speedrun z ogarniania, czyszczenia, no i ekspresowego <laughs> siodłania. Doszłam do wniosku, że są to rzeczy, które po prostu widzieliście już miliony razy i nie widzę sensu tutaj rozczulania się nad tymi czynnościami dłużej. Natomiast my jesteśmy już tutaj w drodze na halę, ponieważ dzisiaj będziemy sobie na hali trenować. Mam tam rozstawione przeszkody oraz drągi na rozgrzewkę. Natomiast zanim tam dojdziemy, to chciałabym Wam powiedzieć, co dzisiaj mamy na sobie, w sensie outfit, nie? <laughs> I zaczniemy od Charlie. Jeżeli chodzi o siodło, no to jest to typowe siodło Davmac, jedna z moich ulubionych firm. Niestety bardzo dużo <laughs> mnie kosztowało ze względu na to, że zależało mi na tym po prostu, żeby Charlie miała jak najwygodniejsze dla niej siodło i żeby było po prostu dopasowane. Natomiast mam to siodło już naprawdę długo, musiałabym sprawdzić jak długo, ale nigdy nic mi się z nim nie działo i jestem mega zadowolona, dlatego tutaj uważam, że jakość ma się jak najbardziej do ceny. Natomiast jeżeli chodzi o czaprak, no to tutaj nie mogę już powiedzieć tego samego. Jest to czaprak chyba z zeszłorocznej, o ile się nie mylę, kolekcji Eskadrona, który też kupowałam na zawody, z tym, że nie byłam wtedy na zawodach z Charlie, tylko z jakimś innym koniem. Natomiast był to czaprak na jedne zawody. Potem się totalnie zniszczył i teraz jest to czaprak do ciurania, właśnie na takie treningi skokowe. Jeżeli chodzi o ogłowie, to też szukałam takiego, w którym Charlie byłoby najwygodniej. Jest to ogłowie anatomiczne.
Kupowane prawdopodobnie na Balotate, o ile się nie mylę. Natomiast ochraniacze to jest coś, co dzisiaj testuję, ponieważ są one nowe. <laughs> Charlie ma je na sobie dzisiaj pierwszy raz. Natomiast przyszły mi one już miesiąc temu, tylko że ja totalnie o nich zapomniałam. A kupiłam je na totalnej promocji, chyba 70%, więc żal było nie skorzystać. I nawet jeżeli miałyby też być do ciurania, tak jak ten czaprak, to uważam, że za taką cenę jak najbardziej opłacało się je kupić. Już na hali, jak możecie zauważyć, na placu sobie tutaj już wcześniej przygotowałam drążki, zresztą też wcześniej z moimi grupami skokowymi, które tutaj mamy w szkółce w Srebrnej Polanie. Też właśnie robiłyśmy różne ćwiczenia na drążkach, żeby poćwiczyć gimnastykę i tym podobne. I już od samego początku próbuję tutaj kręcić jakieś fajne wolty, robić slalomy wokół tych przeszkód, bo zależy mi na tym, żeby te wszystkie mięśnie, które tam mają się rozgrzać, były rozgrzane prawidłowo, żeby jak najbardziej zmniejszyć prawdopodobieństwo wystąpienia jakiejkolwiek kontuzji. Najlepiej, żeby jej w ogóle nie było, ale znam realia sportu i zdaję sobie sprawę z tego, że może być różnie, dlatego maksymalnie staram się temu zapobiec na wszelkie sposoby. Zresztą też jak mogliście wcześniej zauważyć, to nie wybrałam takiej zwykłej, prostej drogi na halę, tylko też poszłam trochę naokoło, bo mimo wszystko zależało mi na tym, żeby to rozstępowanie było takie konkretne. No a dodatkowo w terenie jest tutaj, myślę, że ciekawiej, na pewno mniej nudno niż takie chodzenie w kółko po hali. Dlatego właśnie cieszę się też, że powstaje u nas nowa droga crossowa, bo można sobie normalnie fajnie pospacerować z koniem. Zanim jeszcze opowiem Wam o dalszej części treningu, to żeby nie było <laughs> żadnych niedomówień, ja również mam trenera, z którym trenuję, jeżeli chodzi o właśnie zawody skokowe czy zawody ujeżdżeniowe, ponieważ nie uważam się za osobę, która wszystko wie idealnie i zdaję sobie sprawę z tego, że mogę popełniać błędy, o których istnieniu nawet nie mam pojęcia. I dzisiejszy trening też miał być poprowadzony z moją niezawodną trenerką, z którą też trenuję już od wielu lat. Natomiast dosłownie jakieś 30 minut przed treningiem dostałam telefon, że niestety korek jest na tyle duży, że nie da rady dojechać na konkretną godzinę, a mi naprawdę zależało na czasie, bo jak niektórzy z Was mogą wiedzieć, pracuję w winnicy i mój grafik jest naprawdę napięty i jeżeli mój trening skokowy miał być od godziny X do godziny Y, to niestety w takich godzinach musiał się odbyć, bo inaczej mój plan dnia by się zupełnie rozjechał i nie wypełniałabym swoich wszystkich obowiązków, No a mimo wszystko uważam to za priorytet, dlatego niestety musiałam odwołać trening z trenerką i stwierdziłam, że przeprowadzę go sama, bo też uważam, że był on niezbędny do naszych zawodów. Natomiast właśnie mówię, żeby nie było żadnych niedomówień, że ja również trenuję z trenerem i każdemu to polecam. Po rozskakaniu na kawaletkach, o których w sumie nie opowiadałam Wam zbyt dużo, ale też nie widziałam w tym sensu, bo jakby wszystko widzieliście na filmie, udajemy się na sektor B, na którym są już ustawione prawilne, większe przeszkody. Natomiast standardowo zaczynam, jak w sumie od każdego treningu skokowego, od krzyżaczka 50 cm z kłusa z obu stron, później również z galopu, a następnie urozmaicam ten skok o jeszcze jedną przeszkodę. Jest to stacjonata, która stoi parę fuli dalej. Jak zresztą mogliście zauważyć na filmie, w jednej tam odległości Charlie nie pasował i musiała sobie dogalopować, ale dała sobie świetnie radę. I tak naprawdę ostatnia część treningu, czyli tutaj przechodzimy już na wyższe przeszkody. Starałam się wybierać takie, które miały maksymalnie do metra wysokości, ponieważ my jedziemy 90. Stwierdziłam, że jak na tak długą przerwę nie warto się pakować w wyższe konkursy, natomiast też nie chciałam jeździć w niższej, bo uważam, że Charlie mimo wszystko stać na więcej. Dlatego stwierdziłam, że najbezpieczniej będzie po prostu pójście w 90. Jednak nie znam tutaj dokładnie wysokości wszystkich tych przeszkód, szczególnie że jeździ tutaj mnóstwo osób i każdy sobie mniej więcej je modyfikuje tak, jak jemu jest potrzebne, właśnie do jego potrzeb są one dostosowane. Ja próbowałam wybierać takie, które na moje <laughs> trenerskie oko wyglądają na maksymalnie metr. Te, które dla mnie wyglądały na wyższe, no to raczej starałam się omijać. Ewentualnie prosiłam również stajenną, która się tutaj kręciła przy tej hali, o pomoc, żeby mi obniżyła o parę dziurek niektóre przeszkody, jak na przykład w szeregu później, bo zależało mi, żeby jego również przejechać, natomiast był on jak dla mnie zbyt wysoki.
No i na sam koniec treningu, jako takie podsumowanie, stwierdziłam, że przejadę sobie mini parkour złożony ze wszystkich przeszkód, które dzisiaj z Charlie skakałyśmy. No i rezultaty możecie zobaczyć na filmie. Ja powiem szczerze, że jestem mega zadowolona. Natomiast myślę, że trochę za bardzo trzymałam Charlie, za bardzo pilnowałam tego, żeby była zebrana, zamiast dać jej wolniejszą rękę, taką swobodniejszą, żeby faktycznie mogła sobie dogalopowywać do niektórych przeszkód, bo w niektórych miejscach było naprawdę blisko do zrzutki. Jednak i tak jestem z niej mega zadowolona, mega dumna i po prostu muszę siebie pilnować, żeby na zawodach nie trzymać jej zbyt mocno. Już tutaj nie zanudzałam Was filmikami z powrotu, z rozsiodływania, pokazałam Wam tylko mycie nóg, ponieważ chciałabym zaznaczyć, że jest to naprawdę ważne po każdym treningu skokowym i zdaję sobie sprawę z tego, że dużo osób o tym wie, natomiast w dalszym ciągu na swojej drodze życia znajduję osoby, które nie chłodzą koniom nóg po treningu skokowym. Dlatego uczulam na to, zadbajcie o swoje koniki oraz o ich stawy. A po naprawdę udanym, świetnym i chyba jednym z moich ulubionych treningów, zasłużony odpoczynek Charlie na trawce do wieczora. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się miło oglądało. Dajcie znać w komentarzu, jak oceniacie ten film. Zapraszam Was do kolejnego filmu, bądź do innego na moim kanale. No i do zobaczenia w kolejnym filmie.